Witam na pierwszym pilotażowym odcinku perypetii z pracy jAdmina na serwerze goldmines.pl. Jestem Cebul, w grze też Cebul i właśnie jestem junior administratorem serwera goldmines.pl. Pokażę wam, na czym ta praca polega, to znaczy taki dzień z życia jAdmina, bo każdy dzień to nie jest niestety to samo, a będę starał właśnie się wam pokazywać, jak to mniej więcej wygląda. Limit na YouTube mam 15 minutek, więc filmiki na razie będą tyle trwały. Na innym koncie mam zdjęty ten limit, ale tam liczba widzów jest dramatyczna. Tu mam chociaż te niecałe 50 widzów. Co prawda nie wiem skąd, nie wiem jak, ale fajnie. Tak więc no, na serwerze już jesteśmy. Serwer jest po niedawnej fuzji z serwerem dreammines.com.pl, na którym byłem junior administratorem. Ja właśnie jestem, tą rangę mam przeniesioną z tamtego serwera. Serwer był prowadzony przez mojego dobrego kolegę, a że serwer Goldmines po prostu potrzebował swojego jakiegoś partnera, dlatego zaoferował się mi kolega do pomocy i właśnie w ten sposób powstał Goldmines, o taki odświeżony. Teraz biegamy sobie trochę po miasteczku. W sumie nic ciekawego. Właśnie plusem fuzji jest to, że nie mamy płaskiej mapy. To miasto to nie jest wielka kupa płaskiego dirtu z trawą, tylko po prostu mamy wyżyny, po prostu mamy naturalny teren przystosowany pod miasto. Będę używał game moda, gadał z użytkownikami i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ no na tym polega moja praca. Junior admin po prostu musi słuchać społeczeństwa, więc może zacznijmy od spawnu naszego. Spawn to jest na razie to jest tymczasowy, ponieważ spawn nowy się buduje. To jest ogółem ratusz. Tu mamy wielką fajną fontannę. Ten budyneczek mamy portalownię. Zaraz opiszę wam, do czego ona służy. Ta wielka kupa bedrocka to jest nowy spawn. W sumie polecimy tam. Na serwerze jest zainstalowany admin CMD, więc nie mam game mode'a, a latam. Komenda fly.
No jak na razie tutaj nic nie widać, bo administrator jest na wakacjach, na tygodniowych wakacjach. A teraz widzimy, że super moderator Polak się bawi troszkę. Tak, na tym serwerze gra Sauron 100. Tak, na tym serwerze była Madzia. To prawda, jak Madzia była, to z tego co widziałem kawałek tego filmiku, to była wielka wiocha, ale już nie będę tego komentował. Mam nadzieję, że trochę będzie teraz inaczej, ale chyba takiej w sumie nie było takiej wielkiej porażki, ponieważ trochę kilku graczy nam doszło, a wiadomo jaką postacią jest Sauron 100. <laughs> Tak, właśnie to jest nasz ratusz, nasz tymczasowy spawn. Tu jest portalownia. Portalownia. To jest jeden z najważniejszych budynków na tym serwerze, ponieważ tu jest portal do Netheru. No to jest standardowy portal do Netheru, który wygląda niestandardowo. Po prostu jakiś plugin jest, który odpowiada, że możemy takie portale robić. Drugi portal to jest już bardziej wygląda netherowy, ale to jest portal na mapę surowcową. Po co ta surowcowa? U nas wielu graczy marudzi na nią, a to niepotrzebnie, bo mapa główna, to w ogóle są kilka powodów, dlaczego jest ta mapa surowcowa. Pierwszym i tym najważniejszym powodem jest to, żeby po prostu nie zajebać serwera. Tak, żeby nie zajebać serwera. Pamiętam czasy starego Goldminesa, kiedyś nie było fuzji, kiedy jeszcze nie upadł. Tak, bo Goldmines upadł rok temu, spaliły się dyski i po prostu może przez to, przez za wielką mapę, nie wiem. Ale upadł, mapa była wielka, była super wielka i nawet jak nowy update był wtedy, była na update'cie beta 1.7.3 i jak wprowadzał 1.8, to była mega kosmos, to było coś nowego. I trzeba było grube tysiące kratek wbijać, żeby nowe tereny odkryć, a tu tak nie ma. Mapa jest ograniczona główna, nie wiem jak dużo, ale jest. Surowcowa jest też ograniczona do chyba do 3000 kratek, ale ona jest często resetowana, bo surowcowa, jak to wiadomo, nie? Żeby po prostu pozyskiwać surowce. A drugim powodem, dlaczego jest wprowadzona mapa surowcowa, żeby po prostu ładnie wyglądała mapa główna. No sorry, na starym Goldminesie nie byłem moderatorem.
Ale teraz nad tym jestem. Byłem przed fuzją, super moderatorem. Tu jestem junior adminem. I po prostu mnie męczyło, mega męczyło mnie to ścinanie koron drzew. To jest tragedia, naprawdę. Co to za problem do zwykłego gracza z głupią diaksową siekierą po prostu pobiegać sobie, skończyć to drzewo. Jak nie może, dobra, wołaj tego moderatora, bo w końcu od czegoś on jest, on ma komendę i on to zniszczy raz, dwa. Ale chociaż wołaj, bo my mamy narzędzia takie, które my się dowiemy. O, i właśnie kolejny jakiś genialny człowiek zrobił kutasa. A na to też mamy sposób. Po prostu do tego używam bedrocka. Ups, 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 dobra, już nieważne. Caesar. Dobrze, no to dobrze, ten z tym panem się policzymy. Wczoraj poleciały ode mnie dwa bany za to. Kutas na surowcowe. Surowcowej. I daję na 24 godziny. 1430 minut. Zniszczenie ma sprawy. Gracze może nauczą się. Może. No, dobra, nie dokończyłem z tym drugim powodem. Ponieważ, sorry, między innymi to ścinanie koron drzew, ale po prostu jak będziecie grać, jak będziecie oglądać, to po prostu zobaczycie, że mapa główna wygląda zajebiście, nie jest zgrifowana, i nawet jak zostanie zgrifowana, to i tak szybko zostanie to naprawione, a po prostu moderacji chce się to robić. A jak moderacja zobaczy, że jest od chusta tego, to jest tragedia i się odechciewa. A tak to jeżeli chcą sobie pogrifować, po prostu rozjebać całą mapę surowcom, proszę bardzo, róbcie to. Właśnie mamy tu, dopiero mamy spawn, ledwo wyszliśmy ze spawna, tu już nie ma kuboida i co? Hulaj dusza, piekła nie ma, rób ta co chce ta. Mimo że mógłbym sobie sprawdzić, który był taki genialny i co zrobił. Ale nie sprawdzam tego. No w sumie mnie tu mało obchodzi. Dobra, muszę się stąd wydostać. Włączę game moda szybko. Game moda nie używam.
Kurde, nie mam X-raya. To jest taka wiocha. Tak, używam X-raya. Używam X-raya, żeby na niewidzialności biegać za graczami. Tak, to się przydaje i można tak nie jednego w sumie udupić. Wbijamy, wbijamy. A, game mode. Nie wiem, czy mnie słychać, ty filmiki tak puszczę. No. Dobra, no zobaczymy, który był taki genialny i tu postawił. Pazurek. Pazurek zniszczył, miał do tego prawo. Nic mu się nie dzieje. Dlatego, dobra. Tak więc takie podstawowe chyba informacje na temat serwera dałem, co jest, dlaczego, co. Ale jakby czegoś nie było, no to zaproszę oczywiście wszystkich graczy do tego filmiku, żeby mogli sobie pooglądać, jak sobie zapieprzam z lagami. Ale tak czy inaczej, dzięki za oglądanie. Liczę na komentarze, liczę na jakiś fajny odzew. Seria, w ogóle filmiki na całym moim kanale nie są regularne, więc musicie sobie do tego się przyzwyczaić, że jeżeli coś puszczę, to mogę następnego odcinka już w ogóle nie puścić, bo mi się znudzi, albo po prostu będzie chujowy. Dzięki, cześć.